Witam was serdecznie, jestem jigsawarlekin, a to jest trzeci odcinek, tak, trzeci, naszej serii e, poradników o Redstone'ie VoltCraft. W tym odcinku zajmiemy się czymś bardzo fajnym. E, zajmiemy się bowiem pistonami. Jest to chyba mój ulubiony wynalazek w Minecrafcie. E, tak, tak. Historia pistonów jest taka, że na początku był to zwykły mod, ale Notchowi i ekipie tak się spodobał, że dodali go na stałe. Za co dziękuję bardzo. Z pistonami można robić naprawdę mnóstwo rzeczy, pomagają strasznie. No i bez nich to no, naprawdę niewiele mechanizmów takich konkretnych dałoby się zrobić. Ale co to są pistony i do czego służą? Pistony służą do przesuwania klocków. Tak, piston to jest po angielsku tłok, no to niektórzy wiedzą, niektórzy nie. A ci, którzy nie wiedzą, to się teraz dowiedzieli. Um, a jak się je robi, do czego się je wykorzystuje i resztę przydatnych rzeczy o pistonach, to powiem wam teraz. Dlaczego tu jestem? No, trochę upiększyłem nasz półwysep, tak ten nasz poligon, na którym tworzymy różne rzeczy. Będę go ulepszał w miarę jak y, będziemy coraz bardziej zaawansowani. Tam są bagna. Tak to mniej więcej wygląda na razie. Mamy ogrodzenie, mamy wejście. Mamy tabliczki, bez których nie mogłoby się obejść. High voltage, Military Zone, Restricted Area. Dźwignia nie jest aż tak strasznie ukryta, ale na razie mi się nie chciało tego robić. Pająk. No. Poligon nazwałem Volt Polygon. Może mało oryginalny, ale... Wow. Tu gdzieś jest duża jaskinia. Spadaj, pająk. Nie chcesz, to nie. Mamy budkę naszą. Warunki takie trochę spartańskie. Łóżeczko. Wyjście ewakuacyjne. Oj, sorry. Tak, teraz już gram na, yy, na survivalu. Tak. Troszkę sprawiał mi kłopot ten creative, ale T M I nadal mam. No to tak, dzisiaj zajmuję się pistonami. Jak zrobić piston? Proszę bardzo. Piston, tak, to jest slime ball. Nie każdy o tym wie, no ale takie, taka kulka klejąca wypadająca z glutów. Tyle wam powiem. Mamy to, to, o to nie, no to może się pomyliłem z tym cobblestone'em. Potrzebne nam to i potrzebne nam jest to. Nie wiem, czy się uda. Ciech, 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 ciech. No. Nie uda się. Potrzeba nam normalnych rzeczy. A to po co ja zniszczyłem redstone?
Ciech, ciech. Chyba że po prostu coś nawaliłem. Ale nie sądzę. Tak, to jest piston. Ym, a po cholerę nam slime balle? A są nam one po to, a powinienem zrobić więcej. Są nam one po to, aby zrobić inny rodzaj pistona. Tak. Na tym etapie na razie nie są potrzebne, wystarczy piston. Dajemy slime ball i pokrywamy slime ballem piston. Daje nam to sticky piston, klejący. Tak jakbyście wysmarowali tym slime ballem yy, pistona. Slimy to są takie gluty, to są takie potwory, które ciężko znaleźć. Poczytajcie sobie o nich, jak chcecie. Um, I tak, skoro już wiemy, jak tworzyć pistony. Teraz dla wygody sobie wezmę ich trochę. Gdzie one są? Wezmę sobie ich trochę. Mamy redstone'a. Mamy dźwignię, przycisk, płytkę, drugą płytkę i to. Dobra. I potrzebujemy nam tak, jakichś materiałów, na przykład kabla, kobla, znaczy się. Redstone to kabel w sumie. No bedrocka to nie będę wam dawał, no bo przecież nikt nie będzie obsydian. To też jest przydatne, bo powiem wam dlaczego. Um, co jeszcze? A i może tabliczkę sobie wezmę. To, a dlaczego, to zaraz wam pokażę, gdzie to jest, gdzie ta tabliczka jest. Po co mi tabliczka, to zaraz wam pokażę. Um, a i właśnie. I jeszcze takie. O. Takie coś. I na razie tyle. O cholera, znowu nie puściłem stopera. Dobra, dobra, wychodzimy na poligon. No tak, um, zaczniemy może... Ciach, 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 ciach. Piston zawsze kieruje się tak jakby twarzą w tą stronę, w którą patrzycie na ziemię. Rozwala się go czymkolwiek tak samo. Więc jak ustawię go tak, to się, to będzie się zwrócony tą mordką we, od, do mnie. E, ale najpierw pokażę wam normalnego pistona. Co robi piston? Tak jak mówiłem, przesuwa bloki. Mamy. A cholera.
Nie lubię tych bugów tekstur. Cobblestone. Ciach. Piston przesuwa klocka. Proszę bardzo. Tak? Bo jest włączony. Wysuwa się. I się wsuwa. No tak, jest problem. Bo zazwyczaj to jest mało przydatne. No tylko w niektórych mechanizmach jak chcemy coś zrzucić. Ehm, bo klocek został, a piston się schował. No jest dziura, tak? I właśnie po to są nam sticky pistony. Chyba już każdy się domyśla, o co chodzi, tak? To bardzo dobrze, cieszę się. Dostaniecie ciasteczko. Gdzie jest ciasteczko? O. Proszę bardzo. Tak, dostaniecie ciasteczko, proszę bardzo. Smacznego. Tak. I teraz możemy sobie... Skończymy z tą burżuazją i wrócimy do tego, co mamy, mieliśmy zrobić. I tak, to jest już sticky piston? Chyba tak. Proszę bardzo, to jest... Mam nadzieję, że sticky piston. Tak. I... I klocek wraca. Proszę bardzo. Ciach, ciach. Może pokażę wam to od tej strony. Ciach, ciach, ciach. No. Tak działa sticky piston. Jest dużo bardziej przydatny niż normalny. A właśnie, jeszcze jedna rzecz o pistonach. Bo jest niestety tak. A, chyba one tak przyjmują prąd, nie pamiętam. Tak, tak. To już wiecie, że cobblestone'a przyjmują, tak? Tylko że tu jest ten problem, że na przykład czegoś takiego jak obsydian, one nie ruszą. Proszę bardzo, nie ruszą go. Nie wiem, czy jest za ciężki, czy za ten. Po prostu go nie ruszą i tyle. Sticky piston też. Proszę. Nie ruszy. Większość klocków rusza. Na razie nie pamiętam, czy tylko obsydianu nie rusza, ale i tak. Pistony przyjmują każdy prąd. Niezależnie czy to z, z red torcha, byle dochodził do nich redstone. Ewentualnie, teraz wam pokażę.
No oczywiście nie wziąłem tego z, z naszej budki. Będzie gdzieś dalej. O, jest. Ewentualnie... Okej, zrobię dzień. Bo pobawię się w Boga. Ewentualnie przyjmuję też od repeatera. I właśnie tak można zrobić takie coś. Bo tak prądu nie przyjmie. Tak prądu nie przyjmie. Um, pokażę wam zaraz, od których stron przyjmuje prąd repeater. Właśnie, e, właśnie tak można ustawiać całe rzędy repeaterów. Oj, chyba włączyłem deszcz przez chwilę. A, dobra, na szczęście. Nienawidzę, jak tak szumi ten deszcz, po prostu przeszkadza strasznie. No dobra. Ale tak, jak mamy tutaj sobie tego... Dobra, one się nie różnią przyjmowaniem prądu, więc nie będę stawiał dwóch, naprawdę mi się nie chce. Przyjmują prąd z tej strony. Tak. Przyjmują prąd, czyli przyjmują prąd z boków, z przodu, bezpośrednio od tego ustrojstwa, od generatora, o, tak to nazywam, czyli dźwignię i tak dalej. Przyjmuje prąd, właśnie, przyjmuje prąd od spodu. Um, tak nie przyjmie. Tak prądu nie przyjmie. Tak też nie przyjmie. Przyjmie dopiero, jeśli tutaj będzie red torch. A, będę to zakrył koblem. Dobra, ojdź. Od, y, z której strony jeszcze przyjmuję? Cięcie. I wracam. Przyjmuję. Y, tak, y, jako że nie przyjmuję prądu y, od tak, no jak jest zawinięty redstone, przyjmuję prąd od góry, od boków, czyli na równi z klockiem pistona jest ten. Tak nie przyjmie już. Nie, przyjmie, sorry. Tak przyjmie. Od przodu, znaczy od tyłu, znaczy się. Od tyłu też przyjmie, od góry. A jeżeli prąd będzie tak, to też przyjmie. Proszę bardzo. A jeżeli każdy prąd będzie zawinięty, też przyjmie. Więc tak właśnie można y, robić, jeśli zawija się, jeśli obtoczycie od góry e, pistona redstone'em, to on prąd przyjmie bardzo ładnie i będzie wam działał. Tak. Um, pistony, pistony mogą, o właśnie, pistony. Tutaj się przyda ten piston.
Eee, tu się przyda też ciach, ciach, poprowadzimy sobie gdzieś tak, żeby było wygodnie. Gdzieś dźwignia, nie ma dźwigni, nie, zapomniałem dźwigni zabrać. Nie, pewnie wywaliłem na ten życie. Ale mamy dźwignię teraz. Ym, I tak. Aha, zapomniałem. Sorki. Tak. Ciach. Piston przesunie też dwa klocki. Przesunie trzy klocki naraz. Przesunie cztery klocki naraz. Przesunie pięć klocków naraz. Przesunie sześć klocków naraz. Przesunie siedem. Nie, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, siedem. Przesunie osiem. Przesunie dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dwanaście, max. Sprawdzę jeszcze coś na chwilę. Chcę sprawdzić, czy to dlatego, że jest nad wodą, ale nie sądzę. Proszę bardzo, dwanaście klocków. No, wynik dosyć, wynik dosyć ym, imponujący. Ym, ale jest jeden, jest jedno ale zawsze. Jest sticky piston, tak? To on. Aha, zapomniałem, sorry. Hmm. Sorry. Fail. Proszę, tutaj. Um, on łapie teraz tego i przyciąga tylko jednego. Nie całe, nie wszystkie, tylko jednego. Klocki nie są połączone ze sobą, pamiętajcie, nie są sklejone, jeśli się ustawi je obok siebie. O, no oczywiście w Minecrafcie nie działa tak grawitacja oprócz piasku, i, żwiru i tych różnych takich. Ale głównie tam tutaj nie działa grawitacja. Yy, więc, więc pistony, yy, no więc klocki nie są ze sobą połączone. A czy niby są, ale to już sprawka braku grawitacji właśnie. Niektórzy mówią właśnie, że są połączone, dlatego się utrzymują, ale tak nie jest. I nikt mi nie mówi, że jest inaczej. Um, o pistonach jeszcze będę mówił, szczególnie przy pułapkach, moja ulubiona rzecz. Um, będę też właśnie ulepszał <clears throat> tutaj poligon w miarę. I jak będę miał czas, no to um, porobię jakieś odcinki specjalne może. A teraz tak, odcinek już się chyba skończy, bo trwa trochę długo, więc komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam na mój kanał. Ja jestem jigsawarlekin. Do, <laughs> życzę dobrej zabawy z pistonami.
Jeśli chcecie, no to mogę wam potem pokazać parę różnych prostszych, trudniejszych mechanizmów. Więc no, cześć.